Przejechane już 100 km autostradą, no i jak widać po komputerze pokładowym nie wróży to dobrze, to znaczy no Ssangyongi, tak jak Ssangyongi zawsze paliły dużo i KGM tutaj akurat w tej kwestii niczego nie zmienia. Leci? Leci, no i dobra. Cześć! Do nagrania tego materiału zainspirowała mnie króciutka rozmowa z przypadkowym człowiekiem, który przyglądał się nowemu modelowi marki KGM, właściwie nowej marki, chociaż nowej, starej, bo KGM to dawniej Ssangyong. Nowy model, czyli Actyon. Actyon wygląda na tyle interesująco, że jakiś starszy pan podszedł do samochodu, zaczął go oglądać, no i oczywiście zagadał, jak to tacy ludzie, no bo niedawno odebrał swojego MG HS-a zamówionego u Chińczyków i chciał po prostu zajrzeć do wnętrza, żeby sobie tak porównać. Jeszcze planuje chyba kupić drugie auto, z tego co rozumiem. No i między innymi właśnie jest zainteresowany tym samochodem. No ale w tej rozmowie wynikła śmieszna sytuacja, bo on najpierw zapytał, ile auto kosztuje, ja mówię, że nie wiem jakby, no ile to, bo zapytał ten konkretny egzemplarz, powiedziałem, że nie wiem, nie mój samochód, ale nie zdradzałem mu, że jestem dziennikarzem. Natomiast on za chwilę powiedział, a bo wie pan, ciekaw jestem, ile to pali, bo jak oglądam te różne takie, wie pan, testy w internecie, to tam takie głupoty mówią wszyscy i gadają i piszą, że a te Chińczyki to 10 litrów palą, a mi to pali 8, a na trasie to w ogóle 7,5. No i tak już nie chciałem się przyznawać, że jestem dziennikarzem. <laughs> Swoją drogą pozdrawiam tego pana. Fajna, miła rozmowa. No i właśnie tak ja mówię, no pewnie palą tyle, no bo dużo palą Chińczyki. Jeździłem Chińczykami, on mówi, nie, tam głupoty, ci tam oni co testują, to oni inaczej jeżdżą, a jak normalny człowiek jeździ, to dużo mniej pali. No i właśnie tak sobie pomyślałem, kurde, faktem jest to, że rzeczywiście zużycie paliwa na przykład podawane w moich testach jest zupełnie inne niż takie na co dzień. Dlaczego? No dlatego, że ja podaję obiektywne dane, tak? Jeżeli ja mówię, że przy 140 km na godzinę samochód pali 10 litrów, no to pali 10 litrów przy 140 km na godzinę. Nie jak jedziemy z tempomatem na 140, bo jak mamy tempomat na 140, to nie zmienia faktu, że czasami trzeba po prostu zwolnić, tak? I na przykład mamy tempomat na 140, ale całą trasę pokonujemy na przykład ze średnią prędkością 100 km na godzinę. No i oczywiście, że wtedy taki samochód nie spali 10 litrów na 100 km, tylko 7 czy tam 8, tak? Poza tym inna sprawa, że tempomat na 140 to jeszcze nie oznacza, że jedziesz z prędkością 140 km na godzinę. Dzisiaj te przekłamania są coraz większe i na przykład W Toyocie Land Cruiser to prawie 150 trzeba licznikowy jechać, żeby mieć rzeczywistą prędkość 140 km na godzinę. No i tak właśnie tak sobie pomyślałem, kurde, dobra, jak już mam tego KGM Actyona, to może sprawdźmy, ile ten samochód naprawdę pali, czyli tak czysto subiektywnie, bez żadnego spinania się na stałą prędkość, no bo jak mamy te obiektywne dane, to ich najwyższą wartością jest to, że one są porównywalne. Tak jak ja mówię, że auto A pali 10 litrów, a auto B pali 8 w określonej sytuacji, tak, nie wiem, przy prędkości 140 czy przy prędkości 120, to możecie sobie porównać, że ten samochód pali około 2 litry mniej od tego, no bo przy takich samych warunkach, tak? Natomiast no inaczej to rzeczywiście wygląda w rzeczywistości, no bo w rzeczywistości jeździmy po prostu inaczej, nie jeździmy obiektywnie, nie jeździmy pod spalanie, tak jak ja jeżdżę, tak? Pod spalanie na przykład często. Więc właśnie jadąc, i to sporą trasę mam do pokonania, bo jadę z Warszawy aż za Gorzów Wielkopolski, tam w okolice między Gorzowem a Szczecinem, to tak sobie pomyślałem, że przy okazji sprawdzę te właśnie wartości czysto subiektywne zużycia paliwa. No i zatankowałem tutaj na autostradzie, na pierwszej lepszej stacji, na stacji MOL. Pozdrawiam stację MOL, najdroższe paliwo, jakie wlałem do baku. Nigdy w życiu nie tankowałem tak drogiego paliwa jak tam. No ale zatankowałem do pełna jeszcze, żeby mieć też wartość taką z dystrybutora przy następnym tankowaniu, żeby było wiadomo, ile ten samochód spalił zgodnie z dystrybutorem i ile z komputera, tak? No i pierwsze tankowanie mam zamiar przeprowadzić gdzieś w okolicach wrześni, bo ja jadę zawsze autostradą niepłatną, godzinę czasu maksymalnie stracę, ale za to ponad stówkę zarobię. 100 zł na godzinę to jest moim zdaniem dobra stawka, więc uważam, że jazda autostradą płatną jest po prostu bez sensu, chyba że oczywiście komuś się spieszy, to jak najbardziej, ja to rozumiem, albo na przykład ktoś stwierdza, że 100 zł to tam mu koło nosa lata, więc ja omijam te płatne autostrady, więc jadę sobie za Koninem na zjeździe Ciążeń-Golina, jak klasycznie, jak zawsze jeżdżę, i później tam gdzieś w okolicach Wrześni pewnie zatankuję na jednej z tańszych stacji paliw w Polsce, czyli stacji Vatis. I tutaj też nie jest to żadna reklama, po prostu takie są fakty, tak? Nie mówię, że MOL jest najdroższą, bo to na autostradzie wszystkie stacje są drogie. Ale już nie przedłużając, sprawdzimy sobie to zużycie paliwa. Jeśli nie chcecie oglądać tego materiału, bo troszeczkę pewnie wyjdzie długi, to od razu zapraszam. Tutaj na dole macie timeline, tak, znaczy time, czas, do którego możecie sobie przewinąć, gdzie podsumowuję te wszystkie wyniki, więc możecie od razu tam przejść do wyników, ale jak chcecie sobie pojechać ze mną, że tak powiem, i pooglądać, to też zapraszam jak najbardziej. Przejechane już 100 km autostradą, no i jak widać po komputerze pokładowym nie wróży to dobrze, to znaczy no Ssangyongi, tak jak Ssangyongi zawsze paliły dużo i KGM tutaj akurat w tej kwestii niczego nie zmienia. Co ciekawe, jest tutaj fajny komputer pokładowy, bo pokazuje zarówno zużycie paliwa, takie typowe, tak, że średnie, I też możemy sobie podejrzeć zużycie paliwa na określonym dystansie, a konkretnie jak to jest napisane na komputerze, po odjeździe, czyli no tak na dobrą sprawę od ruszenia z miejsca. Ma to taki, powiedzmy, wymiar kontrolny, tak, bo co ciekawe, tu oba komputery pokazały dokładnie ten sam wynik. Natomiast no, wadą tego komputera pokładowego jest to, że zużycie paliwa resetuje się praktycznie za każdym razem, kiedy zgasimy silnik, tak? Jak zgasimy silnik, to mamy znowu od nowa zużycie paliwa, więc nie da się na przykład sprawdzić na jakimś długim dystansie spalania z samego komputera, jedynie właśnie na jakichś takich krótkich strzałach, gdzie powiedzmy od postoju do postoju. No, jeśli chodzi o średnią prędkość, to w tej chwili no, mam przejechane 111 teraz kilometrów, średnia prędkość 109. Dopiero tak po 70 gdzieś kilometrach od Warszawy udało się, no właśnie nawet nie od Warszawy, tylko troszkę za Warszawą, udało się uzyskiwać regularnie prędkości rzędu 140 km na godzinę. Udało się też sprawdzić, że 140 km na godzinę to licznikowe 142, więc tutaj przekłamanie jest akurat bardzo niewielkie. Takie moje pierwsze spostrzeżenia na temat samochodu to tak, na pewno fajna jest ta duża kierownica, gruba, fajna, podoba mi się. Natomiast tu bezsensowne są te na dole, wygląda to jak pokrętło, a to są przyciski, jedno to jest auto hold, który w mieście działa słabo, ale to już tam inna kwestia. Natomiast wysoka pozycja za kierownicą, to znaczy pozycję za kierownicą można sobie fajnie ustawić, jak ktoś lubi taką troszkę wyższą, to jest ok, zakres regulacji kierownicy i fotela jest w porządku, natomiast jeśli ktoś lubi niżej siedzieć nawet w suwie, no to tutaj w Actyonie nie będzie mu wygodnie, bo siedzi się tak trochę jak w aucie elektrycznym, tak zawsze troszkę za wysoko, nie? I tak samo jest tutaj. To tyle, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą. Wyciszenie samochodu jest takie nie najgorsze, aczkolwiek ja przez większość czasu to słucham albo jakichś wywiadów, albo muzyki. Jeśli chodzi o audio, to jest ono dobre. Nie jest bardzo dobre, ale jest dobre, jest w porządku. I to, co zawsze było bolączką samochodów SsangYonga, czyli to, że to audio było ciche, to tu zostało już naprawione. To audio teraz gra naprawdę głośno, aczkolwiek i tak jest troszeczkę cichsze niż standardowo, tak u innych producentów, ale już naprawdę jak ktoś lubi głośno posłuchać muzyki, to wreszcie w Actyonie będzie mógł to zrobić. Co do systemów bezpieczeństwa też chciałbym wspomnieć kilka słów. Bardzo dobre prowadzenie po pasie ruchu, tu rewelacja, naprawdę rewelacja. Jedno z najlepiej działających prowadzeń po pasie ruchu systemów, które są bardzo dokładne, nawet w mieście, ale na autostradzie to już w ogóle jest rewelacja, tu można puścić kierownicę i 100% zaufania, ani razu się nie zdarzyło, żeby tam coś było nie tak. Chwilę nawet można, zobaczcie, że nie trzymać tej kierownicy, nie świruje, tak jak na przykład w samochodach Volkswagena, że już, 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 tylko dopiero teraz dopiero jest komunikat wizualny i za chwilę będzie komunikat dźwiękowy.
Ale zobaczcie, że to trochę trwa. Natomiast adaptacyjny tempomat jest średni, no taki właściwie słaby. Znaczy działa poprawnie oczywiście, natomiast to, co mnie wkurza w japońskich, właśnie w koreańskich samochodach, to to, że adaptacyjny tempomat jest taki agresywny. To znaczy, no widzimy samochód, my już byśmy dawno hamowali, jakbyś jechał Volkswagenem, jakbyś jechał BMW-ką, jakbyś jechał Mercedesem, to już adaptacyjny tempomat by powoli zaczynał zwalniać, a Ssangyong, właściwie KGM, tak, dojeżdża do samego samochodu, ostro hamując, a później się oddala na bezpieczną odległość, co jest takie trochę niekomfortowe. Poza tym też zdarza się na przykład taka sytuacja, że sobie przytrzymamy gazem, tak, że bo widzimy, że już ten samochód przed nami troszeczkę zaczyna zjeżdżać, więc wiemy, że nie musimy zwalniać, tak, przytrzymamy sobie gazem tą prędkość, samochód zjedzie przed nami i puścimy gaz i adaptacyjny tempomat jest taki w szoku w ogóle, nie wie, co się wydarzyło, tak, bo on wiedział, że trzeba hamować, a ty tutaj wciskasz gaz, więc przez jakieś 10, nawet 15 sekund to w ogóle on nie reaguje i zachowuje się tak, jakby był wyłączony. Dopiero po jakimś czasie zaczyna przyspieszać do zadanej prędkości, więc to jest akurat słabe, ale mówię, asystent pasa ruchu bajka, po prostu bajka. No to naprawdę praktycznie nie trzeba trzymać kierownicy, tylko czasami trzeba nią tam delikatnie drgnąć, więc to super. No i to tyle, jeśli chodzi o takie moje pierwsze spostrzeżenia. No na pewno pierwsze spostrzeżenie jest takie, że na autostradzie spalanie jest bardzo wysokie. Gdybym tu jechał ze stałą prędkością, przypuszczam, ja sprawdzę oczywiście jeszcze przy stałej prędkości, ale to tak celuję w 13 minimum. No ale zobaczymy jeszcze. No i dobra, zjeżdżamy z autostrady po przejechaniu 194 km. Średnie zużycie paliwa z tego dystansu 12,5 litra. 24 litry zużyte na całym dystansie. 12,5 litra, czyli zużycie paliwa no bardzo wysokie jak na tak na dobrą sprawę współczesny samochód. Pamiętajmy, że tu mamy do czynienia z autem, które jest wyposażone w silnik 1.5 turbo o mocy 163 konie. No to nie jest jakieś 250 koni, tak? To też nie jest V6, to też nie jest 3-litrówka, to jest po prostu mały, skromny, aczkolwiek chociaż na szczęście czterocylindrowy i przyjemnie pracujący silnik o dobrej dynamice. Te 163 koni naprawdę, no te koniki robią robotę. 280 Nm to też nie jest jakaś wielka wartość, ale mimo wszystko myślę, że to jest naprawdę, jeśli chodzi o nawet tak duży samochód jak Actyon, to myślę, że to są dobre parametry, to znaczy dobre parametry. Może parametry są takie sobie, natomiast osiągi są naprawdę spoko. No ale spalanie jest bardzo wysokie, tu się nic nie zmienia, podobnie jak Torres, tak? No bo właściwie KGM Actyon To jest Torres, tylko że taki trochę większy, tak? No to widać nawet w stylistyce, aczkolwiek moim zdaniem ten samochód jest zdecydowanie ładniejszy i zdecydowanie taki bardziej dojrzały ten design ma. No dobra, i teraz wjeżdżamy na krajówkę. Za chwilę sobie pojadę jeszcze na stację paliw, żeby zweryfikować zużycie paliwa z komputera względem zużycia paliwa z dystrybutora. Pamiętajmy, że to zużycie paliwa z dystrybutora też nie musi być wcale takie dokładne, zwłaszcza na takim dystansie typu ja tam przejadę pewnie około 220-230 km, tak mi się wydaje. Z pełnego baku pewnie byłoby, powiedzmy, bardziej wartościowa ta informacja, ale to szczerze mówiąc nie ma to jakiegoś dużego znaczenia. Pamiętajmy, że te 0,1, 0,2, 0,3 litra w tą czy w tamtą to jest właściwie też bez znaczenia, więc sobie to sprawdzimy. No i średnie spalanie spadło do 12,1, zużycie 25,6 litra. No tyle teoretycznie powinienem zatankować, 25,6, czyli około 26 litrów, no powiedzmy. No jak widać, komputer pokładowy troszeczkę oszukuje, ale uwaga, nie w tą stronę co większość komputerów, tylko zawyża trochę wartość spalania, przynajmniej względem dystrybutora. Zatankowałem 25, tam nieco ponad 25 litrów zamiast prawie 26. No różnica generalnie nieistotna. No, jakaś jest, no bo 2,5% wyszło różnicy pomiędzy spalaniem z komputera a spalaniem z dystrybutora. No ale 2,5% to też jest nadal bardzo mało, więc można powiedzieć, że więc jak się tak przeliczy, no to spalanie autostradowe 12,5 to jest powiedzmy odpowiednik 12,1, czyli tego spalania, które było na komputerze po przejechaniu kawałka trasy. No więc te 12 to spokojnie na autostradzie. Teraz zobaczymy sobie, komputer oczywiście już się zrestartował, więc sobie teraz sprawdzimy na krajówce, tam do Eski, tam ta Eska, co jest na Bydgoszcz i na obwodnicę Poznania, czyli tam mamy, to jest chyba S5. Więc tu też parę dziesiąt kilometrów przejedziemy sobie Eską, trochę przez miasta, więc też jakby o tyle różnicy, że będzie to tempo raczej słabe. Tutaj od razu wspomnę właśnie, bo tu się odzywa asystent ograniczenia prędkości, już został wyłączony, system start-stop też sobie wyłączyłem. Asystent ograniczenia prędkości bardzo, bardzo łatwo się wyłącza, bo wystarczy po prostu zsunąć ekran w dół. Jakbyście tam szukali kiedyś, no to zsuwacie ekran z góry do dołu i pojawiają się ikonki. Tutaj macie taką ikonkę Takiego głośniczka i 100 w kółeczku, tak jakby ograniczenie prędkości do 100. No więc wystarczy to nacisnąć i już jest ograniczenie prędkości wyłączone, ale jeżeli chcecie całkowicie wyłączyć ten system, bo wyłączone jest tylko ostrzeganie dźwiękowe, natomiast wizualne nadal jest, a jeśli chcecie całkowicie wyłączyć znaki drogowe, no to już trzeba tam w komputerze, znaczy w menu ustawienia pojazdu, ustawienia systemów bezpieczeństwa i wtedy tam też możecie sobie już całkowicie wyłączyć ograniczenie prędkości. Za nami już droga krajowa, ja już jadę obwodnicą Poznania, tutaj stała prędkość 120, też nie jest łatwa do utrzymania, ale w miarę tak daje radę, tym bardziej, że tutaj jest też odcinkowy pomiar prędkości, co jakby troszeczkę nam ułatwia zadanie, no bo wszyscy jadą w miarę równo, aczkolwiek są też wolniejsi kierowcy. Na tej krajówce, wracając do krajówki, 8,3 litra na dystans ponad 40 km, tam 47 km. No wynik marny, naprawdę, jak na współczesne auto, no słabo. No, moim zdaniem poniżej 7 powinno być, nawet jeśli to nie jest żadna hybryda i tak dalej. Natomiast tam zejście poniżej 8, mi się ani razu, ani przez chwilę nie miałem wyniku poniżej 8. 8,3, no powiedzmy uwzględniając te 2%, 2,5% różnicy nawet, to i tak jest nadal ponad 8 litrów na 100 km przy takich prędkościach do 100 km na godzinę, no bo tam się na niektórych odcinkach jedzie 100 km na godzinę, bo jest droga dwujezdniowa, ale w większości to są jakieś tam przejazdy przez miejscowości z małymi prędkościami typu 50 albo 70 km na godzinę, dużo ograniczeń, więc wynik słaby. No tutaj ekspresówka 120 teoretycznie ustawione na tempomacie, tak jak lubicie, ale tylko teoretycznie będzie tutaj 120, bo no tak się schodzi do 110, zobaczymy, jaki to będzie wynik. Właśnie kończy się ten odcinkowy pomiar prędkości, no i wynik 8,5 litra, czyli właściwie prawie taki sam jak na krajówce. Ja myślę, że to jest dobra prędkość dla tego samochodu, to jest 120 km na godzinę stała prędkość, nawet jeśli jeździcie autostradą, to też jest moim zdaniem dobry pomysł, dużo nie stracicie czasu, a na pewno dużo zyskacie, no bo zobaczcie, 8,5 litra przy 120, to przy 140 12,5 powiedzmy, no to <laughs> kurde 4 litry na 100 km różnicy. Ja jeszcze oczywiście sprawdzę ten samochód podczas przejazdu ze stałą prędkością, rzeczywiście stałą prędkością 120 km na godzinę i też podam te wartości, natomiast no teraz sobie będę już tak jechał te 120, za chwilę znowu zjeżdżam, tam chyba na S11 i przez Pniewy, no przez obwodnicę lecę dalej na Gorzów Wielkopolski, później S3 kawałek i zobaczymy, jakie tam jeszcze będą wyniki.
Kolejny odcinek drogi krajowej przejechany, już wjeżdżamy za chwilę na S3. Jak widać 60 km przejechane i zużycie paliwa 7,8 litra na 100 km. Znacznie lepszy wynik, bo tutaj bardziej płynna jazda, chociaż z większym trochę tempem, ale średnią prędkością, ale płynna jazda jakby popłaciła, no ale 7,8, nawet uwzględniając powiedzmy te 2%, no to tak czy siak to jest około 7, powiedzmy 7, 7,6. No wynik powiedzmy już akceptowalny, ale przy takiej jeździe naprawdę łagodnej, płynnej, też uwzględniającej dopuszczalne prędkości, oczywiście nieprzekraczane, więc no taki troszeczkę mimo wszystko poniżej oczekiwań. Myślę, że no tej klasy SUV z dobrym silnikiem benzynowym mógłby tutaj zejść do około 6,5 albo przynajmniej poniżej 7 litrów, więc no powiedzmy 6,5 to bardziej może jakaś hybryda, ale te poniżej 7 litrów, no ale mówię, to jest taki wynik już powiedzmy do przyjęcia. Teraz jestem na drodze S3, tutaj też jeszcze sobie sprawdzę <clears throat> zużycie paliwa przy takiej powiedzmy bardzo płynnej jeździe, bo na S3 jeździ się zazwyczaj no, z tą prędkością taką zadaną. Natomiast teraz jadę prosto na stację paliw, tam zatankuję. Będziemy mieli wynik z poprzedniego tankowania, wynik z tego tankowania. Podsumujemy sobie cały dystans, to będzie pewnie około 400, no około tam 470, 460 km. Takiej jazdy bardzo mieszanej, bo była i autostrada, tam prawie 200 km autostrady, było dużo też ekspresówki, było też sporo dróg krajowych, czyli można powiedzieć, że takie 50-50, trochę tego, trochę tego. No i zobaczymy, ile ten Ssangyong, chciałem powiedzieć KGM Actyon, tak naprawdę pali, tak naprawdę w ruchu drogowym rzeczywistym, a nie testowo. No dobrze, podsumujmy te wyniki. To jest tak, 465 km przejechane z całej trasy, zużycie paliwa teraz dystrybutora 22,76 plus 25, 24, tak, to jest 48 litrów. Podzielić na 4,65 to mamy spalanie 10,3. 10,3 z całej trasy, gdzie około 200 km autostrady, no i reszta te 200 parę kilometrów, powiedzmy pół na pół, ekspresówka i droga krajowa, więc wynik trochę za wysoki jak na taki samochód. Tu warto uwzględnić, że auto jest na dotarciu i no bo ma teraz na przykład 1297 km dopiero, nie?
No i ma też zimowe opony, no ale to też nie są jakieś bardzo istotne czynniki. Okej, trochę za wysokie spalanie, ale powiedzmy akceptowalne w takim samochodzie, chociaż no, podróżowanie tutaj z prędkościami autostradowymi typowymi to jest jednak bardzo kosztowne. Dlatego nie dziwię się, że ludzie pytają o gaz, że chętnie tutaj zakładają, dokupują instalacje gazowe i zresztą jakby KGM jest tego świadom, że te samochody dużo palą, dlatego wyposażają te samochody u dealerów w instalacje gazowe. Natomiast podsumowując takie wyniki już z tej jazdy, no to tak na autostradzie to jest około 12,5 litrów na 100 12,5 litra na 100 km. To jest bardzo dużo. Moim zdaniem to jest za dużo. Wynik z ekspresówki to tam jeden pomiar 8,5, później było 9,8. Można przyjąć, że powiedzmy będzie to około 9, 9,1, 9,2. To też jest trochę za dużo, ale w miarę akceptowalnie. Tak powiedzmy jest przyzwoicie, no ale też dobrze nie jest. Nie jest tak źle jak z autostradą. No i krajówka, no to tu trzeba się liczyć. No tam raz było poniżej 7, później było powyżej 8, poniżej, przepraszam, poniżej 8, później było trochę powyżej 8, więc można przyjąć tutaj taką średnią, powiedzmy z krajówki około 8 litrów na 100 km, no i to jest zdecydowanie za dużo. To była naprawdę płynna jazda, spokojna, zgodna z przepisami, jak ktoś ma dynamiczny styl jazdy, czy ciężką nogę, po prostu lubi wyprzedzać, lubi gdzieś tam przekraczać dopuszczalną prędkość, no to też trzeba się liczyć, że to będzie około 8,5, może nawet 9 litrów na 100 km na krajówce, więc no tu chyba największe rozczarowanie na drodze krajowej, przy małym obciążeniu, przy niskich obrotach, przy spokojnej, płynnej jeździe, jakby wynik na poziomie 8 litrów, to nawet w takim dużym samochodzie to jest jednak wynik zdecydowanie poniżej oczekiwań, więc no, ile pali tak naprawdę KGM Actyon? No sporo. Na pewno trudno będzie zejść poniżej 8, chyba że traficie w super drogę krajową. Może poniżej, no będzie około 7,5 litra, jak zmierzę go przy stałej prędkości 90 km na godzinę. To tak celuję, myślę, że w 7,5, ale to też się okaże jeszcze dopiero. No ale ogólnie samochód niestety pali dużo. No i trzeba się liczyć z tym, że jak kupujecie to auto, no to spalanie jednak będzie wysokie, więc no, coś za coś, tak? Teoretycznie dobra jakość tego samochodu, przyjemny, komfortowy wóz, dobrze się prowadzi, przyjemnie, komfortowo resoruje zawieszenie, fajne lusterka, widoczność bardzo dobra też. Jakby nie mam dużych zastrzeżeń z tych niecałych 500 km testu, nie mam dużych zastrzeżeń do auta, poza niestety tym zużyciem paliwa.